Czy ktoś z Was wie, czy jest jakaś kara za to, jak się komuś ukradnie kota? Jakiś czas temu obudziło nas takie dość specyficzne jęczenie, chociaż ciężko było sprecyzować dokładnie, z jakiego źródła pochodzi. Wyszliśmy na zewnątrz i na podwórku naszych sąsiadów po prostu słychać było jakby, nie wiem czy wiecie, jak kot na przykład wpadnie gdzieś w jakąś dziurę albo się zaplącze o coś, to on zaczyna tak płaczliwie miauczeć. To było właśnie coś w tym stylu. Ale rozglądamy się, patrzymy na staw naszych sąsiadów, no nic tam nie widać, no tam jeszcze leżał śnieg, więc teraz byśmy widzieli, że tam gdzieś by były jakieś łapki, nie? Szukamy gdzieś może przy jakimś ogrodzeniu, może na jakimś drzewie blaszni może wleźć, ale niczego takiego nie znaleźliśmy. A wiecie, to jęczenie cały czas się utrzymywało. Tam były może jakieś chwilowe przerwy, ale dalej było takie miau, miau. I stwierdziliśmy, że jeżeli nic nie widzimy, hałas dochodzi gdzieś jakby z góry drzew, to są takie ptaki, może wy wiecie, ja zapomniałem teraz, które naśladują właśnie, e, trolują ludzi i naśladują różne hałasy. Nie mówię tutaj o papugach oczywiście, tylko takie z naszego obszaru geograficznego. I stwierdziliśmy, że no to pewnie może być, raczej będzie taki ptak, ale na wszelki wypadek napiszemy do sąsiadów, że na ich podwórku jest chyba coś może się dziać. Niech oni to sprawdzą. I ostatecznie okazało się, że to jest właśnie nowy kot naszych sąsiadów. I tutaj historia mogłaby się skończyć, ale któregoś następnego dnia, jak mieliśmy jechać samochodem do Trójmiasta, ja poszedłem tam po jakieś przybory do odśnieżania, wracam i okazało się, że moja dziewczyna trzyma na rękach takiego kotka trochę większego niż taki mały kociaczek, ale to cały czas był taki, wiecie, taki kotek, którego można wziąć na rękę. I ten kotek tak, ona go znalazła przy kole chyba gdzieś naszym. Dobrze, że go znalazła w ogóle. On był taki, jak ja ją zobaczyłem, to on tak obejmował jej rękę, tak wiecie, pazurkami trzymał, z taką miną w zasadzie weź, weźcie mnie, weźcie mnie, przytulcie, nakarmcie, pobawcie się. I pomyśleliśmy sobie, no dobra, to jest pewnie ten kot naszych sąsiadów. Więc ja zadzwoniłem do sąsiada, on tam odebrał tego kota. Ale z drugiej strony sobie myśleliśmy, że cholera, jakbyśmy wzięli tego kota do domu, przecież ci sąsiedzi chyba nam nie zaglądają do okien.
Poza tym, jak ten kot by wyrósł, to byłby już nie do poznania. Tak mielibyśmy nowego przyjaciela dla naszej chrupki. Więc powiedzcie mi, czy może się znacie na prawie, może są jacyś wykształceni prawnicy wśród osób, które mnie oglądają? Czy za kradzież kota są jakieś kary? A my przemyślimy poważnie sprawę. W każdym razie nasza chrupka to jest taki kot, bo my już mamy jednego kota, nie wiem czy wiecie, nazywa się Chrupka, który teoretycznie na przykład boi się ludzi, ale jeżeli już się zaprzyjaźni z jakimś człowiekiem i mu zaufa tak porządnie, to bardzo chce się cały czas tulić, cały czas trzeba ją głaskać, cały czas trzeba zwracać na nią uwagę. I wydaje mi się, że ona może mieć takie same podejście do kotów. Bo jak patrzy przez okno, na, bo czasami przychodzą do nas jakieś koty sąsiadów, takie już wyrośnięte, to ona na początku zawsze jest taka, jakby czuła, że te koty chcą zagarnąć jej przestrzeń. Jest taka agresywna w stosunku do nich, ale już z niektórymi kotami jakby wydaje mi się, że sobie posiadywała, czyli może byłby potencjał, żeby Chrupka zaprzyjaźniła się z drugim kotem. No, jakbyśmy, nic nie sugeruję, ale jakby ten kot sąsiadów przypadkiem znalazł się w naszym domu, to może Chrupka miałaby nowego towarzysza. I na tym chciałbym zakończyć wątki kryminalne tego filmiku, przejść do wątków książkowych. Otóż parę dni temu Magdełka zamieściła mi taki komentarz, czy kojarzę taką serię, która nazywa się Koło Czasu. I ja, coś mi się obiło o uszy, ale tylko tytuł, nie? I ja generalnie nie lubię wątków związanych z czasem, bo tak mi się skojarzył tytuł, bo zwykle autorzy po prostu padają w logice tych wątków. Zwykle po prostu trzeba naprawdę dobrze zaplanować, jak te wszystkie przeniesienia z czasem wychodzą, żeby to miało ręce i nogi. Jak się tego nie zrobi, to wychodzi taka papka w stylu ktoś komuś uciął rękę, a wątek później ten ktoś ma rękę, nie? Czyli to się czyta tak, jakby w książce były takie zwykłe, podstawowe błędy logiczne i to mnie odstręcza od takich książek. Ale chyba ja napisałem o tym i ona napisała, że to nie jest wcale w taki sposób związane z czasem, więc się zainteresowałem właśnie. Wszedłem sobie na Storytel, czy jest dostępne? Jest dostępne, co zwiększa moją prawdopodobieństwo przesłuchania albo przeczytania takiej książki u mnie o jakieś dwieście procent. Przeczytałem taki krótki opis i okazuje się, że w świecie technologii, chyba ta technologia jest już upadła, nie wiem jeszcze za jaką przyczyną, Dzieje się też magia. I moje pierwsze skojarzenia, jeżeli jesteście fanami R P G, pewnie będziecie wiedzieli, o co chodzi, Arcanum, czyli przypowieść o maszynach i magii. Tak to chyba było w podtytule. No i to, muszę przyznać, trochę ukuło moje serduszko i chyba będę się zabierał właśnie za ten cykl. Stwierdziłem, że w ramach eksperymentu, bo zwykle jak obczałem książki, to wiecie, tu sobie zobaczę, o czym jest fabuła, tak, ten tak zwany blurb to się nazywa, książki. To zobaczę sobie może jakieś dwie, trzy recenzje, może jakiś filmik obejrzę, a teraz spróbuję też na potrzeby nagrywania właśnie tych porannych materiałów w ogóle nic nie czytać o tej książce, nie obczajać jej bardziej i po prostu sobie odpalę i powiem wam, jakie są moje wrażenia bez żadnych przedzałożeń. I to by było na tyle ode mnie. Mam nadzieję, że przyjemnie wam się to oglądało. Mam nadzieję, że nie czeka was jakiś wybitnie ciężki dzień. A jeżeli przewidujecie ten ciężki dzień, to wyślijcie mi wiadomość, ułożę krasnoludzkie runy, które, które odegnają od was wszystkie złe wydarzenia. I do zobaczenia w następnym filmie. Mam nadzieję, że jutro. Cześć!